Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym materiale powiemy podsumowanie o gali Knockout Boxing Night jedenaście, która odbyła się w Augustowie i transmitowana była przez T V P Sport i T V P. Od razu powiem tak, mega spodobała mi się miejscówka, przypomniała mi się gala, na której byłem osobiście, jedna z gal M M A, która była organizowana na przygranicznej miejscowości, gdzieś tutaj Polska, Niemcy, nie pamiętam teraz tej miejscowości, ale tam też taka arena jak gladiatorzy kiedyś, no tak się to wszystko gdzieś mi tam w głowie układa, odpala, jak to wszystko widzę. Tu też fajne były te trybuny, taki teatr starożytny, starożytna Grecja, Rzym. Fajna, fajna opcja. No ale teraz przejdźmy do karty walk. Teoretycznie prawie fajne, prawie idealne. Tutaj muszę powiedzieć, że dlaczego tak uważam? No bo jedna z walk nie powinna się odbyć, ale o tym za chwilę. Więc zaczynając, walka numer jeden. I mówię tutaj o te, które były już transmitowane na T V P Sport czy w internecie. Bo na plakacie mieliśmy informację, że będzie też W B C Youth, tak, czy W B C, już teraz nie pamiętam, czyli wspieranie przez organizację W B C, spolszczając młodych adeptów pięściarstwa poprzez organizowanie takich turniejów. Telewizja Polska, jak widać, wsparła to wydarzenie, gdzie organizacja boksu zawodowego W B C chce robić takie turnieje i tutaj za tym też jest, że tak powiem, Amerykanin polskiego pochodzenia, który za tym stoi i to wspiera w Polsce i który dostał na to też aprobatę i zgodę od szefów właścicieli W B C. Więc fajnie, że tak od samych podstaw, od juniorów, bo ma się tu, tu ma być to skupione typowo na najmłodszych i z nich potem budować przyszłych olimpijczyków czy mistrzów świata boksu zawodowego. Przechodząc już do gali, Maciej Kiwior pokonuje Macieja Fitznera przez jednogłośną decyzję. Bardzo dobra walka jak na rozpoczęcie. No Maciej Kiwior jest to młodszy brat Damiana, który również na tej gali dzisiaj wystąpi, ale odnośnie Maćka, technicznie bardzo dobrze ułożony pięściarz, bardzo dobrze, bardzo dobry ma movement, bardzo dobre poruszanie się w ringu, czytanie. Tutaj cały przegląd walki, no bardzo dobry, jest na pewno pięściarz, którego będę jeszcze oglądał w przyszłości i którego będę śledził, ponieważ wydaje mi się, i to jest moja opinia, że może daleko i wysoko zajść, choć nie chciałbym być aż tak optymistyczny oglądając jak dopiero pierwszą walkę, ale no ma duże predyspozycje do tego, żeby osiągnąć coś w tym boksie zawodowym. Jednak od razu dorzucę też jeden mankament. Odniosę się też do tego, że Jego trener też tutaj już nawet wrzucał na Facebooka, jak trenowali akcje, jak się przygotowywali, jak wałkowali to na treningu, tak żeby to potem wychodziło w ringu i żeby to był już nawyk, odruch bezwarunkowy, żeby o tym nie myśleć. No i to jest fajne, ale znalazłem taki jeden, jeden, jeden minusik, jeden mankament, który akurat, tak jak mówię, to jest dopiero początek, więc tutaj komentatorzy również nie zwrócili na to uwagi. Ja nie chcę rozliczać wygranego i naprawdę bardzo dobrego pięściarza, bo mam masę plusów. Ten minus to jest w porównaniu, w zestawieniu z plusami, to jest na dwadzieścia plusów ma jednego minusa, czyli można go nie, nie widzieć, ale ja lubię zwracać uwagę na takie delikatne szczegóły, bo w przyszłości ktoś to może zauważyć i ktoś może z tego skorzystać. A mianowicie, tak jak to widzicie teraz, opuszcza przy zadawaniu ciosu przednią ręką, ona nie wraca w linii prostej do brody, tylko schodzi do biodra, dopiero jest podnoszona do góry i, do, i znowu cios do biodra. E, więc ktoś może tutaj sierpem strzelić nad tą ręką i to warto poprawić. Tylko tyle. E, kolejna walka. Denis Krotiuk pokonuje Sylwestra Bidzińskiego przez T K O. E, runda druga. No i to jest to, dlaczego mówię, że prawie była fajna, idealna gala, ponieważ ta walka nie powinna się w ogóle odbyć. W mojej opinii. W mojej opinii. Dlaczego? Dlatego, że rywal Denisa Krotiuka wycofał się. Nie wiem, nie znam przyczyn. Wiem, że nagle zniknął jego rywal i Sylwester Bidziński, a mianowicie jego trener na Facebooku poinformował dwa dni przed galą, że, czyli bodajże chyba w czwartek, że wskakują do, do sobotniego eventu. No na przeciwnika, jakim jest Denis i jego przygotowaniach, to ktoś, kto się kompletnie na niego nie przygotowywał, nie ma szans z nim wygrać, nie, nie z biegu, nie dwa dni, wiecie. Nie było to poruszone w ogóle też przez komentatorów. Komentatorów nie było to poruszone. Jakby moim zdaniem, skoro na gali były komentarze, że Różański nie powinien wyjść do takiego pojedynku, ten pojedynek nie powinien być na głównej karcie walk, ponieważ w bardzo szybkim tempie rozliczył się ze swoim przeciwnikiem, ponieważ nie był to przeciwnik do jego poziomu. Tak samo tutaj zatrudnianie Sylwestra Bidzińskiego na dwa dni przed galą wcale nie odbiera Denisowi umiejętności, ale opiniowanie i wychwalanie go ponad to, jak on tutaj to zakończył tą walkę, patrząc na, na ten chociaż czynnik i z tej perspektywy, no troszeczkę zaburza racjonalną ocenę w tej sytuacji. Oczywiście Denis jest dobrym pięściarzem, czekam na jego kolejną walkę, gdzie będzie można ocenić jego umiejętności bardziej niż tutaj.
Damian Kiwior pokonuje Oktawiana Grattiego przez jednogłośną decyzję. Bardzo dobra walka. Ja Damiana pamiętam tutaj z czasów, jak przyjeżdżał, przyjechał do nas tutaj do Dzierżoniowa, żeby potrenować, chyba na sparingi też przyjechał, przyjechał też potrenować. Już wtedy gdzieś tam pytał się, pamiętam Piotrka Wilczewskiego o ten boks zawodowy, tutaj w jakim kierunku on ma iść, co jeszcze, nad czym ma jeszcze pracować i tak dalej, i tak dalej. Potem wylądował w U S B, w kadrze Polski i wiecie co, z perspektywy czasu to była bardzo dobra jakby decyzja, że on wtedy nie próbował podjąć się podpisania kontraktu, tylko wyczekał to jeszcze parę lat, poświęcił się temu, bo to nie jest ten Damian, którego wtedy tu poznałem. Ten Damian ma już całkiem inną muskulaturę, ma inne doświadczenie i większe doświadczenie, bardzo dobrze się go ogląda, bardzo dobrze jest wyszkolony technicznie, bardzo dobrze boksuje. Co mogę jeszcze powiedzieć jedynie o Damianie? Za bardzo chce wszystko na siłę, za bardzo jest, ma tą muskulaturę i tak mam wrażenie, jak on by ma dużo umiejętności, a jakby chciał taką dać kropkę nad i, że to ja jestem tutaj najlepszy i, i chciał każdym ciosem zadać jak najsilniej go, żeby go znokautować przeciwnika. A Gratti fajnie tutaj próbował odgryzać się Damianowi, czy go tam gdzieś go zaczepiać, prowokować. No walkę przegrał, ale no, Damian mógłby to skończyć szybciej, jeżeli nie byłby taki pospinany. Jedyna uwaga. Przemysław Zyśk pokonuje Iwansa Lewickisa przez jednogłośną decyzję. No tu jeszcze bardziej jest pospinany Przemek niż Damian w poprzedniej walce, znaczy przed chwilą, o której mówiłem, ponieważ Przemek to już kompletnie każdym ciosem chciał urwać głowę. Nie wiem, bardziej to wyglądało, jakby na ulicy chciał kogoś ustrzelić, niż wygrać walkę tutaj, że tak powiem, pięściarską. Fajnie pokazał to w tej walce Iwan właśnie, Iwans, przepraszam, pokazał, jak powinno się to robić. Iwans doskonale to pokazał, jak powinno się to robić, ponieważ widział, że Przemek go jakby jest od niego silniejszy, tak, że przeważa to i ma problem z tym, to jednak wyczekiwał Przemka, wyczekiwał jego ataków, starał się wtedy, jak on w niego wchodzi, kontrować. Parę razy mu się udało, bo przez to spięcie ta obrona też nie jest taka, jak powinna, chociaż Iwans się nastawił typowo na kontrę. No i dodatkowo też parę razy można było zobaczyć, jak to Iwans właśnie różnicował zadawanie ciosów, znaczy siły ciosu, czyli nawet potrafił tak lekko bić i to powinien robić Przemek, jak zamykał gdzieś Iwansa, bo miał na tyle silną pozycję w ringu, tak sobie ją wypracował, pokazał, kto jest, że tak powiem, górą, że zamykając Evansa, powinien właśnie to on powinien tak robić, że jeden cios silniejszy, jeden cios lżejszy i wtedy szukać tego miejsca, żeby zadać ten silniejszy cios, skoro ktoś boksuje z kontry. Wykorzystać te umiejętności i tą siłę, a nie bić na siłę, no bo typowa siła, no to uderzenia, on musi trafić, ale to też jest dość mocno czytelne. Jednak gratuluję Przemkowi i czekam na kolejną walkę. Kamil Bednarek pokonuje Bartłomieja Grabkę przez T K O, przerwanie lekarza po rundzie trzeciej. Czy ta walka jest zaskoczeniem? Dla wielu pewnie tak. Nikt nie spodziewał się, że Kamil Bednarek może sobie poradzić przed czasem. Nawet buchmacherzy dawali pięć złotych dwadzieścia groszy za wygraną przed czasem Kamila. Jednak Kamil idzie jak burza i stawiane poprzeczki cały czas, które mu są, pokonuje bez mrugnięcia okiem, że tak powiem. Tu widać bardzo dobrą współpracę z narożnikiem, realizowanie taktyki, strategii. No, Bartek nie pokazał nic. Był bezbronny w tej walce, ponieważ Kamil, zadając ciosy, znikał z jego pola widzenia. Tam chyba tylko raz, tylko raz się nadział na jakiś cios, ale ogółem to bardzo szybki jest Kamil na tą wagę. Ma mniejsze doświadczenie teoretycznie na ringach zawodowych od Bartka, a porozcinał mu łuki. Wiadomo, nie ma aż takiej siły, że go znokautował. Chociaż nie jest to powiedziane, żeby się to nie zadziało w kolejnych rundach, bo przy takiej ilości ciosów po prostu może być tak, że Kamil może nie mieć nokautującego ciosu, ale, ale jak te walki zaczną być takie ośmiu-dziesięciorundowe, to ta ilość ciosów no, będzie się kumulowała i to może doprowadzić do, wiecie, obitego, obitej głowy, która, wiadomo, mózg puchnie od tych ciosów. Widzicie, u Bartka nie wytrzymały łuki, po prostu popękały oba łuki, sędzia, lekarz przerwał walkę. Obita wątroba też, jeżeli nie dostanie nie raz, nie dwa, nie kilkanaście, a kilkadziesiąt takich ciosów, to to też potem jest, to się kumuluje. Więc gratulacje Kamil i czekam na kolejną, już coraz wyższą poprzeczkę i sam jestem ciekawy, kogo teraz dostaniesz na rywala, bo sądzę, że może być to mocne nazwisko. Dla ciebie niby ma być to poprzeczka, a będzie to kolejne po prostu przejście, otwarcie drzwi i wejście z buta nawet w nie.
Adam Balski pokonuje Mateusza Kubiszyna przez jednogłośną decyzję. Na starcie cieszę się, że w końcu udało się promotorom Andrzejowi Wasilewskiemu i Mariuszowi Grabowskiemu dogadać w sporze, który miał miejsce i trwało od osiemnastu miesięcy sytuacją Adama Balskiego, przez co nie mógł on boksować, ponieważ tam były różne, różne perypetie. W międzyczasie Adam przygotowywał się, jak twierdzi, cały czas w Warszawie, zmienił menadżera, miał trzy operacje aż robione i szczerze, jeżeli to byłaby przerwa, gdzie Adam by cały czas był w treningu i trenował i to by byłoby jedyny jakiś tam problem, no to pewnie wypadł był o wiele lepiej. Niestety wypadł poniżej średniej, bo Mateusz Kubiszyn też nie jest jakimś czołowym zawodnikiem. Wiele osób komentowało, że ta walka nie powinna się odbyć, ponieważ Kubiszyn nie reprezentuje tego poziomu co Adam i że to jest przeprawa dla, znaczy, że to nie będzie mocna przeprawa dla Adama, a niestety wszyscy mówili, że Mateusz ma gazu na dwie rundy, a to on wygrał ostatnie dwie rundy i, i punktacja sędziowska, ja się jak najbardziej zgadzam, wyszło tam cztery do dwóch, czyli pierwsze cztery rundy dla Adama, dwie ostatnie dla Mateusza. On to zrobił, on to zrobił, jak to sam Adam powiedział, ulicą, takim serduchem. Jak zobaczył, że tak powiem, zranione zwierzę, to chciał je dobić, ponieważ Adam nie potrafił sobie z tym poradzić. Fajnie tu jeden z, był wywiad z Adamem po gali, jeden z, z dziennikarzy powiedział, była ta bajera u ciebie, więc widać, że to ciągle jest, ale czegoś zabrakło. Adam stwierdził, że zabrakło mu głowy, że ciągle gdzieś z tyłu była ta blokada i to było widać. Pytanie, czy przy kolejnym rywalu ta blokada zejdzie, czy tutaj nie należałoby popracować z psychologiem sportowym, no bo kolejny rywal średniej klasy niestety nie wiadomo, czy musi być. Nie, nie zajmuję się managementem, więc nie mi to oceniać, ale czy podobna, podobny zawodnik umiejętnościami do Mateusza Kubiszyna, czyli walka, która teoretycznie nie zainteresuje kibica, tylko po to, żeby podbudować Adama, czy rzucenie go na głębszą falę nie będzie znowu problemem ze zblokowaniem głowy, bo on powinien sobie poradzić. Coś jeszcze nie gra i nad tym trzeba mocno popracować i sądzę, że Adam jest w stanie nam pokazać, że jest, ma jeszcze przed sobą ten szczytowy moment w swojej karierze. Paweł Stępień pokonuje Marka Matyję przez niejednogłośną decyzję.
No, też nie wiem, jak jeden z sędziów widział tutaj zwycięstwo, zwycięstwo Marka. E, powiem więcej. E, remis w pierwszej walce zasłużony, tylko i wyłącznie dlatego, że Paweł na to pozwolił. E, Paweł jest lepszym pięściarzem, jest bardziej kompletnym pięściarzem e, i pierwsza walka też to pokazała, ale, i to jest moja opinia, Paweł się poczuł na tyle swobodniej i mocny w tej pierwszej walce, że robił za duże przestoje. I te przestoje spowodowały to, że Marek jest, to jest, to jest, to jest wojownik, to jest taki fighter, który nie odpuszcza. I mimo to, że w pewnym momencie pewnie zrozumiał, że jest słabszy, chociażby nawet tego wieczoru, i Paweł sobie z nim radzi doskonale, to wykorzystywał te przestoje, żeby zadawać ciosy. Bo pamiętajmy, że jeżeli jeden zawodnik drugiego nie znokautuje, to liczy się to, kto zadał też więcej ciosów. A skoro jeden zawodnik stoi, a drugi ciągle atakuje, to jakieś ciosy dochodzą. I nie dziwię się, że w pierwszej walce był remis. Nie uważam, że ktoś tu został skrzywdzony. No bo lepszym zawodnikiem był Paweł, ale przez te przestoje i ciągle ataki Marka też byłem w kropce, żeby dać jednemu czy drugiemu to zwycięstwo. Jak widać, Paweł odrobił to zadanie domowe, zrobił tę lekcję i tutaj już nie dał tego Markowi, że odpuszczał. Czasami jeszcze za dużo było pokazywania tego, że to ja tu jestem lepszy, że i tak mi nic nie zrobisz, i tak to ja góruję w tej walce. Ale zaraz po tym wykonywał ataki, więc nie, nie był bierny. Czyli takie cwaniactwo z umiejętnościami i przede wszystkim poparte tym, że dalej walczył i pokazywał, że chce to wygrać. W pełni zasłużone zwycięstwo. No poza tym tym jednym sędzią, który widział tutaj większość rund dla Marka Matyi. Ciekawy jestem, jak dalej będzie kariera Pawła, bo ma specyficzny styl, ma unikatowy styl, jest niewygodnym zawodnikiem. No i czy w końcu nie trafi na kogoś może też kompletnego, nie jak on, bo ma specyficzny styl walki, gdzie będzie musiał się bardziej skupić na obronie, bo bardzo często obniża tutaj gardę, nie trzyma tych rąk przy brodzie. Jak on się wtedy zachowa? Bo jednak Marek nie zagroził mu aż tak, żebyśmy mogli sprawdzić wytrzymałość Pawła. Co do Marka, był remis, jest przegrana. Jestem ciekawy, co dalej z Markiem. Na pewno bym na jego miejscu nie kończył kariery, nie myślał o tym.
bo nie dostał nokautu, nie był podłączony, nie... Po prostu ktoś był od niego lepszy. To nie przekreśla jego umiejętności i tego, że ma kończyć karierę, czy nagle teraz nie walczyć, bo było mówione, że dla jednego to będzie hamulec, dla innego mega gaz. Marka stać naprawdę na bardzo dobre i wyrównane pojedynki. I tutaj Paweł naprawdę jest specyficznym zawodnikiem, więc z kim innym Marek może dać dobry pokaz boksu i może dostać właśnie dobre oferty. Bo pamiętajmy, że tutaj przykład Norberta Dąbrowskiego, Darka Sęka, który po pora-, którzy po porażkach dostawali fajne oferty z zagranicy i tam dawali dobre walki. Więc tu też możemy się w niedługim czasie, uważam, spodziewać fajnej oferty dla Marka. E, ogółem podsumowanie gali. Gdyby nie e, Sylwester Bidziński i tutaj ta walka Adama Balskiego, dałbym naprawdę wysoką ocenę. No ale kto wiedział, że tak to się wydarzy, e, więc też może gdzieś w okolicach sześć siedem oczek w skali dziesięcio, w dziesięciostopniowej skali. E, Tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki, cześć.